Cześć, witajcie. Dzisiaj kontynuacja naszej serii. I dzisiaj zrobimy sobie miksturę regeneracji. I jeszcze coś. Pewnie zapytacie się, po co mi te neterowe brodawki ciągle. A to po to, aby, bo czekajcie, może wam to pokażę. Bo miksturę regeneracji robi się z gastrów, czyli łzy gasta. I sobie dajemy na przykład tutaj, a tu nie można, a tu jest, okej, sorry. Czekajcie, przygotuję sobie drugą butelkę. I dajemy sobie drugą butelkę. No, i niby, o, fajnie, wszystko robimy. O, już zaraz niedługo będę miał potek. Oj, sorry, zakręciłem się. O, miło, dobrze. No, fajnie, wszystko. Zaraz będę miał normalnie. Jak to się nazywa? Miksturkę, oho, ho, już prawie. I nagle jakiś Mudman Potions. To jest, bo są chyba, to się nazywa chyba podstawa, czekajcie, bo muszę coś znaleźć. Okej. Że to jest podstawy są właśnie tworzenia potionów. Więc wiecie, takie to jest podstawa, że na tym musi być zostać wykonany ten drugi ten potek. A receptą na miksturę regeneracji jest ten właśnie Awkward Potion, coś takiego, nie pamiętam, jak się to nazywa teraz aktualnie. I właśnie ten potek, tą podstawę robimy właśnie z netheru, z full netheru, z netherowej brodawki oraz z buteleczki z wodą. I właśnie tak jak zawsze, tu się tak przetwarza wszystko ładnie, no. I mamy Awkward Potions, właśnie, to jest ta podstawa. Jeszcze, jeżeli chcielibyście wiedzieć, o, jak się fajnie wybiło, to ten potki, te podstawy, ten na przykład tu jest ten Munden, nie, jak się przeczyta, Potion, to po prostu nawet jest napisane no effect, nie daje nam żadnego efektu. W sensie, że ani nam nie zregeneruje życia, ani tych innych rzeczy, nic nam nie dodaje. Patrzcie, wypijam to i nic się nie dzieje. To tak jakbym po prostu wypił wodę.
Dobra, wracamy do naszego potka. Mamy Potion of Regeneration. W pierwszym odcinku naszej serii, chyba, albo nie, w drugim, sorry, było potion na życie, coś takiego, że odnawia 3 serduszka chyba. Natomiast ten Potion of Regeneration, czyli potion regeneracji, przywraca nam pół serduszka na sekundę. No i przez określony czas, czyli przez 45 sekund. Mogę Wam nawet to zaprezentować. Patrzcie, spadamy, pum, pijemy, pół, pół i pół, i kolejne pół, i jeszcze pół, i jeszcze pół. Jeżeli chcemy wyłączyć ten efekt, czyli jak już mówiłem, trzeba wypić mleko. Patrzcie, jest efekt, pijemy mleko, efekt znika. Więc trochę czasami to jest przydatne, szczególnie jak na przykład na serwerze <clears throat> rzuci ktoś nasz takim potkiem rzucanym jak takim potkiem rzucanym na osłabienie, że nie można na przykład zbić damage'a, albo że ten potion nam zadaje damage, to warto wypić mleko, żeby wyłączyć to. Więc dobra, dzięki za oglądanie, trzymajcie się, cześć, nara.